Witam, z tej strony Rafhart. Mamy rok dwa tysiące dwudziesty piąty i tak nie mogłem sobie darować tutaj po teście płynów do kalkomanii firmy V M S. Nie mogłem sobie darować, że mam już tutaj już takie fajne skrzydła pomalowane, zakonserwowane i stwierdziłem, że a co tam, mamy dwa tysiące dwudziesty piąty rok. Są pewnie modelarze, którzy dopiero co zainteresowali się hobby i niekoniecznie chcą inwestować na przykład dwadzieścia pięć złotych na gotowy flu, znaczy fluid, gotowy wash na przykład Tamiyi do, do, do tutaj do akcentowania linii podziałowych. Na przykład mają w domu jakąś nieużywaną albo używaną farbę akrylową. Ja tutaj <clears throat> wziąłem to, co mam na biurku akurat. Wziąłem tutaj farbę firmy I C M. Mam tutaj już przygotowaną maszynę do szejkowania. Nie mylić z biedronkowym szejkowaniem. No i tak sobie tutaj szejkujemy trochę, żeby to wyszejkować. Ja chwilę poszejkuję i zaraz wracam. Dobra, chyba już starczy tego szejkowania, więc potraktujcie to jako taki poradnik, który już tutaj poprzednie wersje tego poradnika są na kanale, trzeba było po prostu pokopać, ale tak stwierdziłem, że dlaczego nie. Co ja tutaj mam? E, tutaj jest akurat <laughs> opakowanie po tabletkach i do czego ono będzie mi potrzebne? E, będzie mi potrzebne do tego, żeby sobie tutaj e, właśnie w tym środkowym, e, w środkowym tutaj tym miejscu po tabletce troszeczkę urobić tego washu, washa. No po prostu tu będziemy, tutaj będziemy robili ten nasz preparat do akcentowania linii. Do tego jeszcze będzie potrzebna woda, woda, którą tutaj mam, i będzie potrzebny jeszcze płyn do mycia naczyń. Tutaj akurat mam z kuchni, wziąłem na chwilę. Więc co my robimy? Więc tak, mamy, mamy tutaj wyszejkowane, wyszejkowany szary. Akurat szary to akurat taki, można powiedzieć, uniwersalny. Można by czarnym wziąć, ale czarny to taki mo-, może być troszeczkę przerysowany. A my nie chcemy tak za bardzo przerysowywać. Szary będzie ok. Czyli ja sobie tutaj taką dużą kroplę, tutaj jest gęsta ta farba.
To może dwie. O. Mamy tutaj dwie, dwie takie duże krople farby. Ja zakręcam, zakręcam z powrotem, bo nie chciałbym, żeby mi tutaj to wyleciało albo coś się z tym stało. I teraz co? Teraz mamy, mamy tutaj tą farbę w tym przedziale. I teraz tak, dodajemy z dwie krople wody, a oprócz wody będzie nam potrzebny jeszcze tutaj właśnie e, płyn do mycia naczyń. Teraz tylko, żeby mi odpowiednio... O, raz, dwa, dobra, powiedzmy, że takie trzy kropelki. I teraz całość, całość musimy wymieszać. Ja to robię przy pomocy pipety, tak żeby to wszystko się równomiernie. Jak widzicie, to już są bąbelki się pojawiają, ale o bąbelki nam raczej nie chodzi, ale dobra. Mamy całość, mamy całość zrobioną. Dobra. I teraz co? Teraz powinniśmy mieć jakiś pędzelek jeszcze odpowiedni. Dobra, znalazłem coś takiego. Eee, maczam troszeczkę to w wodzie. Teraz tak, pewien problem będzie z liniami, ponieważ tutaj za dużo tych linii w głęb takich, no tutaj jak widzicie są, są linie podziałowe, są wypukłe, bo to bardzo stary model jest, ale tutaj widzę, że tutaj jest wklęsła jedna, tutaj coś jest, może tutaj też coś się pobawimy. Dobra, więc e, co robimy? Bierzemy, bierzemy tutaj, jeszcze mieszamy pędzelkiem. Bierzemy, mieszamy pędzelkiem i będziemy nakładać. Robimy sobie małe zbliżonko, żeby było widać, tutaj jest taka, taka typowa linia. Oj kurczę. Możemy trochę wyjechać, bo tam nic nam nie robi w tym momencie. <clears throat> Zobaczcie, tutaj też sobie, też sobie, a co tam będziemy sobie żałować.
Oczywiście zupełnie inaczej by to wyglądało, gdyby te linie były, gdyby te linie były tak, jak powinny być, czyli, mm, czyli nie wystające, tylko takie wklęsłe. Dobra, i tutaj może jeszcze tutaj, o. Dobra, i może tu sobie coś jeszcze się pobawimy. Dlaczego nie? Dobra. No tutaj też, zobaczcie, tutaj też sobie tak na łączeniu sobie tutaj damy. Zobaczymy, co nam z tego wyjdzie. Taka retro zabawa, nie? Dobra, a słuchajcie, możemy też sobie pobawić się w coś takiego. To już nie jest akcentowanie linii, to jest zupełnie coś innego, ale <clears throat> cała tajemnica polega na tym, że teraz musimy poczekać, aż to wyschnie. Więc e, musimy uzbroić się w cierpliwość, dać nam troszeczkę i dać e, nam dać troszeczkę czasu. Chociaż może tutaj to już bym mógł tutaj zrobić, nie? <clears throat> Teraz co dalej? No bo taka linia namalowana to wygląda jak dziecko w przedszkolu by coś tutaj walnęło, nie? Teraz e, mam nadzieję, że to już jest suche. Chyba tak. I teraz tak. Hmm. Przepraszam za palenie płuc cały czas. Mamy patyczek. Patyczek moczymy troszeczkę w wodzie. Później przecieramy sobie to tutaj.
Taki, żeby był wilgotny troszeczkę. I co, i co robimy? E, mam nadzieję, że to będzie dobrze widać. Delikatnie przecieramy. Góra, dół, góra, dół, góra, dół. I co w tym momencie powstaje? Powstaje to, że tam, gdzie jest linia wgłębna, to mamy nasz wash umiejscowiony. Więc tutaj mamy zaakcentowaną linię. Może troszeczkę przesadnie nawet, bo ten szary tutaj za bardzo wszedł, ale, ale mamy, widzicie? Czasami, czasami nam, jeżeli będziemy robić zbyt mocno, zobaczcie, widzicie? Jak robię zbyt mocno, to nam się w ogóle całość, całość teguje. Ale dobra, spróbujmy jeszcze tak to przy, przycisnąć, może, może nam się zmniejszy jeszcze. O, tak to wyszło. Eee, dobra, teraz tutaj już chyba też troszeczkę wyschło. Spróbujemy, spróbujemy to kółeczko tutaj zrobić. O, widzicie? Teraz e, zupełnie suchą końcówką to robię. Czyli tutaj nie wiem, zależy też ile dacie, ile dacie tutaj detergentu, czyli płynu do naczyń. No. Widzicie? Tutaj za, zaakcentowało się, zaakcentowało się zupełnie odwrotnie. Czyli generalnie gdyby tutaj były te wgłębne linie, by to ładnie wyglądało. No ale tutaj też przy pomocy o lekko wilgotnego patyczka takie coś możemy uzyskać. Czy to wygląda lepiej niż takie płaskie? No troszeczkę tak, no ale to też nie, też nie możemy tutaj jak gdyby wymagać cudów. No tutaj teraz suchym przycieram jeszcze. Zbieram to wszystko i tak to wygląda. O, tutaj jeszcze teraz suchy. Suchym za bardzo nie podziałam. Daję troszeczkę mokrego i teraz znowu o, suchy.
I tak to wygląda. Więc e, to jest to. I teraz <clears throat> po co ja robiłem tę linię tutaj? Możemy pobawić się jeszcze z coś takiego, że robimy sobie jakieś takie zacieki, nie? Zobaczcie. Przecieramy w jedną stronę. Przecieramy w jedną stronę. I zaczyna to wyglądać jak zaciek. Oczywiście są specjalne płyny do tego. To wygląda lepiej, no ale to jest taki jeden ze sposobów. No tak to, tak to mniej więcej wygląda, nie? Tutaj trochę to dziwnie wygląda, bo tutaj jeszcze ta góra jest. Tak, ale zaraz ją tutaj. Zależy, jaki duży akcent chcemy położyć na, na dane elementy. O, tak to może wyglądać. Tutaj jeszcze troszeczkę za dużo mamy, ale to zaraz spróbujemy to zebrać. Pamiętajcie, żeby tego za mocno nie robić, bo możecie zetrzeć farbę, jeżeli tutaj powierzchnia nie była zbyt dobrze przygotowana. Dobra, tutaj jeszcze sobie, o. I zmieniać patyczek, bo ten tutaj już mi się <clears throat> wybrudził, więc bierzemy świeży i możemy go trochę namoczyć. Tutaj ten dół to bardzo mocno sobie czyścimy.
Oczywiście tu jest to wszystko takie przesadzone troszeczkę i przekoloryzowane, zbyt jaskrawe, w cudzysłowie jaskrawe, z tego względu, że to jest taki film pokazowy, żeby Wam pokazać, jak, co możemy osiągnąć. Jeżeli chcemy na przykład <clears throat> uzyskać bardziej subtelny efekt, wtedy po prostu zmniejszamy, <clears throat> zmniejszamy tutaj na przykład to, że, że nie dajemy szarej, tylko na przykład żółto-szarą. Tutaj dodajemy na przykład troszeczkę żółtego. Też to będzie inaczej wszystko wyglądać. Tak to mniej więcej wygląda. No po prostu nie mogłem się powstrzymać po testach <clears throat> kalkomanii. Miałem przygotowane, mówię, a zrobię sobie, zrobię sobie wash, taki jak kiedyś się robiło, jak za dawnych lat. Co prawda nie użyłem Paktry, ale użyłem tutaj farbę I C M. Jak widzicie, sprawdza się, plus do tego detergent. Nic wam więcej, nic wam więcej nie potrzeba. Nie trzeba wydawać dwudziestu pięciu złotych na, na dwudziestu pięciu złotych nie trzeba wydawać na Tamiję. Wystarczy tutaj, o dobra, już za mocno. Bo znika tutaj to, ale tak może, może okej. Dobra. Patrzcie. Tak to wygląda. No tutaj z tym to już troszeczkę gorzej, bo to wycieram te, wycieram te wypukłe elementy, nie? To ma też jakiś tam swój urok, ale o. Ale dobra, no słuchajcie, to stary model jest vintage. To jest tylko też pokazówka. Dzięki za oglądanie. Jeśli nie subskrybujecie kanału, to proszę o łapkę w górę. Was to generalnie nic nie kosztuje, a mi pomaga dotrzeć do nowych osób zajmujących się modelarstwem. Co jeszcze? Komentarze mile widziane. To też ma wpływ na, na że tak powiem, wyświetla-, wyświetlalność i pokazywalność filmu w internecie. Sądzę, że modelarstwo jest warte tego, żeby je promować, warte tego, żeby, żeby docierać do jak największej ilości ludzi zainteresowanych, może nawet nie zainteresowanych, tylko takich troszeczkę ciekawych. I, i później te osoby się, jak dotrą, do, na, trafią na taki jakiś film, albo ch-, będą chciały zbudować model, to pomoże im to. Dzięki. Do zobaczenia w następnym odcinku.